Dzisiaj zagramy sobie z Mati Games. Siemaneczko, Mati.
Siema!
Dzisiaj sobie zagramy
Tak, zagramy w Minecrafta.
W Minecrafta. Mati przeczyta zasady tej gry.
Tu możemy sobie pospać. Nie wiem, nie umiem angielskiego. Mam tu w dupie. O, mamy jedzenie.
I subujcie.
Mamy żryć!
O, poka, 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 poka. Jak to?
I trochę drewna, i trochę patyków, żeby sobie zrobić, kurde.
Okej, to oczywiście wszystko Mateuszowi zabrałem, bo on jest cienias.
Nie mam.
Pościnaj trochę drewna.
A na razie crafting table.
No, ścinaj drewno. You may mine the hair. Czy mamy po to kopać? Kopiemy, ja tu kopię.
Ej, ja muszę zrobić chyba.
Tu mi każą kopać, więc ja kopię. Kobel znalazłem, pa, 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 pa. Szybko, ja robię crafting.
Super! Ej, Kobel!
To szybko.
Kobel stał?
No i tabliczkę, znalazłem kobla.
Dobra.
Szybko, szybko, szybko. Drewno robimy.
Szybko, szybko.
Jeden crafting.
Drewno.
Patyki. Szybko. Tutaj, bum. Robię po mieczu i po sikierze. Chodź szybko, szybko, chodź, chodź, chodź. Dam ci. Mati. Mati, Mati.
Ja robię drewno.
Chodź. Rzucam ci tutaj.
A co?
Bo musisz iść ze mną.
To jest drewnialdo.
<laughs> Musisz iść ze mną. Tu ci rzuciłem drewniane itemy.
Gdzie?
<laughs> Tutaj, no. Widzisz, że wziąłeś. Teraz kopiemy stone'a. <laughs> Przepraszam, po prostu Kuba. Pomóż mi kopać tego kobla.
Dzięki. I tak to wsadzimy na YouTube.
<laughs> Przepraszam, bo tutaj <laughs> Kuba się śmieje. Bardzo przepraszam. O, skopaliśmy. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Kaj.
Idziemy. Yeah, ała. Then him have cave. Tu gdzieś jest cave. Duży case. Stary, to jest największy cave świata.
Ej, wow! Ej, my coś znaleźliśmy.
Trzeba kopać.
Ha?
Ja znalazłem, a nie ty.
Chyba my.
Paszteciarzu.
Ty. No kurde, co to ma być za cave? Chociaż super, że mamy kobla.
No, kopaj, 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 kopaj. Ty masz kilof, no właśnie, a po co ja? No ja kilofem nie kopam.
No kurde!
Zakopiemy. Nara. Ja idę do domciu, bo już się noc robi.
Wcale, że nie robię.
I robimy krówkę. Daj, krówkę w dupę dajemy.
O nie, no jeszcze mi tutaj dał.
<laughs> Krówkę w dupę. Idziemy spać, bo się noc robi, kurde.
Dobra, idziemy.
Się boję.
Pozdrawiam kanał Larysza. Nie pozdrawiam, tylko polecam.
O kurde, co mnie bije?
I Lolka Matełka.
Krowa, ty krowo. Ja też pozdrawiam Lolka Mata, to jakiś krowa dziwna. A my idziemy spać, bo się noc robi.
Dobra, idę.
Giń, giń.
Nie, jeszcze nie możemy.
A kurde, które tu łóżko by wybrać? A to. Jeee, robię krowę.
Nie mogę spać.
Śpimy. Pa. Spać. Nagramy oczywiście kilka odcinków z tego. Nie?
No tak.
Śpi, śpi. Ej, położymy się spać koło ciebie.
Nie!
Takie coś.
Dobra.
Położymy się koło ciebie. No dobra. Dobra. Ała! Ja się położyć nie umiem. Bo mam shifta.
Połóż. Wolę się tu położyć.
O, jeszcze. Połóż się koło mnie.
Patrz na to.
Nie. Dlaczego? Dlaczego się nie położył koło mnie?
Dobra.
Oj. Kolejny dzień nastał. Zrób coś. Ja idę do kopalni, ja jestem do kopalni, bo...
Dopiero 5 minutę zagraliśmy, a tu nie nagrywasz.
<laughs> Nagra.
Ty nie nagrywasz. Aha, dobra. Dobra, to się mi pomyliła pomyłka.
Mały żart, bo... O! Co tu jest z przodu?
Nie.
Coś w powietrzu. O kurde. Nie. Czemu ja chodzę? Minecraft się.
Ej, ty tam lata to. Nie, już znikło.
Ty kop drewno. Kop, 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 kop się.
Ej, mam drewna chyba.
Ja robię kopalnię.
Drewna mam. Mam tyle, że się zesrasz.
Ja robię kopalnię.
O, super, ja już kopię drewna.
Ty będziesz drewnem, ty będziesz tym, ty.
Nie, ja nie chcę być drewnianym. Ja jestem koblentą.
Dwa.
Koblentą jestem.
Siema. Chcesz się zapoznać z moim kijem? Wydaje mi się Minecraft nie.
Nie, a tu... Laguję?
Chodzi o to, że jak przyciskam raz do przodu, to cały czas mi idzie. Zabijam kolejną krówkę, za chwilę będziemy mieli zbroję.
No, ja też tak mam.
Bo musimy... O, siema Steve.
O.
Jabłko!
Ej, dwa jabłka dostałem!
To daj mi jedno.
Albo nie. A tak mamy jedzenie, cholera.
Daj mi jedno.
Dobra, daję. Trzymaj, ja ci rzucam.
Able.
Masz dwa jabłka!
Oczywiście gramy tutaj
Patrz! Jakie wysokie drzewo. Muszę je ściąć.
na hardkorze.
Muszę je ściąć. Muszę je ściąć.
Kurde, mi coś loduje. Nie umiem itemów dać.
Zlagowało się.
Niestety lagi, zrobię małe cięcie.
Dobra.